Żeby dodać pilota zdalnego sterowania projektora, należy wcisnąć przycisk ON. Zapali się dioda, trzeba trzymać przycisk i w tym momencie włączyć zasilanie projektora. Projektor zamigał, to znaczy, że pilot został dodany. I teraz przy pomocy pilota mogę włączać, wyłączać. Wolne miganie, szybkie miganie, zwiększenie jasności, zmniejszenie jasności, czas sekwencji zmiany szkiełek. Funkcja maskowania przejścia pomiędzy szkiełkami.